Stwierdzam, że ja nie mogę spać, bo się boję, bo mi się śni lagier. I tak realistycznie ja się budzę w przekonaniu, że znowu jestem w lagrze.
Propaganda mówiła, że wojna potrwa krótko, szybko zwyciężymy.
Ja już byłam mężatką. To była moja pierwsza miłość.
Do obozu zostałam wysłana z karą śmierci, z wyrokiem takim.
Ja pamiętam do dzisiaj moje myśli, że ja myślałam sobie, dlaczego ona nie wie, że ja żyję.
Sobie myślę, no Boże kochany, jak tak będzie, to ja nie przetrwam.
Nie byłyśmy tylko ofiarami, byliśmy bojowniczkami w obozie dalej.
Ile operacji pani przeżyła? Czy, czy...
Pięć. Pięć.
Ja mam męczące poczucie winy, że ja żyję. Dlaczego ja żyję?